Rino na żywo. Główki ponad 10 cm.
Moje nazwisko Wojciech Wiechecki, prowadzę gospodarstwo rolne o powierzchni 20 hektarów. W tym roku cebulę z siewu wiosennego postawiłem na cebulę z siewu wiosennego odmiany Rino z Hazery. Jak widać, udała się, ale to tylko też, no nie tylko, ale między innymi dzięki nawadnianiu kropelkowemu i fertygacji, bo nie tylko woda, ale oczywiście nawożenie było nawozami z Greena.
Dzień dobry, nazywam się Magdalena Banasiak, pracuję w firmie Green Eco Poland. Dzisiaj jesteśmy na plantacji cebuli u pana Wojtka Wiecheckiego w miejscowości Liszkowo. Pan Wojtek w tym roku uprawiał cebulę odmiany Rino. Cebula ta była przez cały sezon nawadniania, poprzez linie nawadniające. Przy okazji nawadniania były podane też nawozy do fertygacji. W tym roku wybraliśmy z oferty Green Eco Poland preparat Calfon. Jest to nawóz krystaliczny, wieloskładnikowy z dodatkiem wapnia i produkt również do fertygacji Vitork, który jest nawozem płynnym, organicznym, bardzo dobrze wpływającym na glebę i na pobieranie składników pokarmowych z tej gleby. Koszt fertygacji zwykle jest dość wysoki. Tutaj mimo tego, że dawki nie były ograniczane, były zbilansowane o składnik, który był podany też i przedsiewnie. Pan Wojtek na całą fertygację wydał około 1400 zł. Więc wydaje mi się, że przy tym systemie nawożenia jest to dość przyzwoity koszt. Wiemy, że ten sezon był naprawdę trudny. Wymagał też dolistnego uzupełnienia składników pokarmowych, więc tutaj wybraliśmy produkt, który tych składników pokarmowych ma bardzo dużo, w dużym stężeniu, z dodatkiem magnezu, który też wspomógł nam pobieranie tych wszystkich mikroelementów. Wsparliśmy takie nawożenie jeszcze produktem aminokwasowym, żeby zyskać na czasie, żeby w tych niekorzystnych warunkach jeszcze podać dolistnie składniki pokarmowe, które roślina bardzo szybko przyswoi. Więc tutaj wybraliśmy produkt Green Mix i Great. Koszt takiego przyjazdu to około 40 zł na hektar. Kilka razy w sezonie takie nawożenie uzupełniające wykonaliśmy. Później przyszedł okres bardzo silnych opadów deszczu. I te opady deszczu były na tyle intensywne, że rośliny Pokazały jednak niedobory głównie azotu. Przepłukanie składnika w glebie było dość silne, więc pan Wojtek zdecydował się na taką jeszcze opóźnioną dawkę azotu pogłównie. Więc żeby lepiej ten azot wykorzystać, żeby rośliny jeszcze miały szansę go wbudować, przetworzyć, podaliśmy nawóz, który ma bardzo wysokie stężenie siarki. Te dwa składniki świetnie z sobą współgrają, więc postanowiliśmy podać jeszcze produkt Douglas, który ma w swoim składzie azot, potas, bardzo duże stężenie siarki, mikroelementy i też dodatkowo jeszcze aminokwas. Koszt takiego zabiegu to około 50 zł na hektar. Tutaj akurat na tym polu jest gleba klasy drugiej, czyli taka dość zwięzła gleba. Mimo tego nie było zastoisk wody. To też jest bardzo ważne i to też znaczy, że ta gleba jest w bardzo dobrej kulturze. Pan Wojtek dba o to, żeby wprowadzać nawozy organiczne, kupuje obornik, stosuje poplony, międzyplony i to bardzo ładnie w tym roku było widać, że gleba poradziła sobie z tym nadmiarem wody, nie było zastoisk wody. Niestety w dużych gospodarstwach, na bardzo dużych areałach zakup obornika właściwie graniczy z cudem, więc tutaj trzeba sobie też radzić innymi metodami, dbać o płodozmian, o zmianowanie, o to, żeby tam, gdzie jest to możliwe, te nawozy organiczne wprowadzać. My tutaj po zbiorach jeszcze podamy środek, który wpływa bardzo na strukturę gleby, poprawia tą strukturę, pomaga zmineralizować to, co na tym polu zostało, więc podamy środek Brown Humic Gold z kwasami humusowymi, fulwowymi, z węglem brunatnym i produkt z dodatkiem bakterii. Koszt takiego zabiegu to około 110 zł na hektar. Technologia Green Eco Poland przyniosła bardzo fajne efekty. Tutaj pan spodziewa się plonu około 80 ton z hektara, więc nawadnianie i dobre odżywianie daje taki efekt.
Przy nawadnianiu kropelkowym według mnie jest około 20 do 30 ton więcej jak przy nawadnianiu deszczowym. Oczywiście nie tylko samą wodą, ale też z nawozami, przy fertygacji mówię, nie? A tak to wiadomo, że woda z deszczowni też i pole ubija, nie? Bo to wiadomo i wypłukuje, później są zastoiska. Jest też duża oszczędność wody, bo gdzieś to jest jakieś 40% tej wody, takie jak przy deszczowaniu, nie? No i ochrona. I ochrona też oczywiście musiała być w tym roku bardziej intensywniejsza, bo presja była bardzo dużo mączniaka i co tydzień czasu praktycznie szły zabiegi fungicydowe na mączniaka rzekomego i na stensylium.
Jesteśmy podczas zbioru odmiany Rino, cebuli, odmiany Rino w gospodarstwie niedaleko Bydgoszczy. I widzicie Państwo tutaj cały potencjał odmiany Rino. Jest bardzo wysoki plon dużych cebul. Odmiana ta jest odmianą w typie amerykańskim o bardzo silnym systemie korzeniowym. W tym gospodarstwie uprawiana z nawadnianiem kropelkowym i pokazała właśnie tutaj cały swój potencjał. Jest bardzo dużo cebul w rozmiarze ponad 8 cm. Plon szacowany na ponad 70 ton z hektara. Dla tych, którzy chcieliby uprawiać w przyszłym roku odmianę Rino, chciałem powiedzieć, że to jest odmiana, która ma dosyć silną łuskę jak na ten typ cebuli. Nadaje się do zbioru mechanicznego. Tak jak tu widzimy, ta łuska nie spada, nie osypuje się podczas zbioru mechanicznego. Odmiana też Rino może być przechowywana i do końca lutego spokojnie leży w przechowalni. Cebula okrągła, nadająca się tak na świeży rynek, jak i do obierania. Bardzo duże cebule powodują to, że to obieranie jest łatwiejsze, mniej pracochłonne. Nasiona Rino możecie Państwo kupić w opakowaniach po 250 tysięcy nasion. W tym gospodarstwie zostały użyte nasiona precyzyjne, czyli o bardzo dobrej sile i zdolności kiełkowania. W przyszłym roku wprowadzamy również możliwość zakupu nasion podkiełkowanych, pobudzonych, które w warunkach chłodnej wiosny będą miały szybsze wschody i bardziej wyrównane. Rino, rekordowe plony, tutaj ponad 75 ton z hektara, cebulę około 10 cm. Każda cebula super.